Hej, podobno unboxingi są dość popularne na YouTubie, więc zróbmy sobie unboxing nowej rzeczy, która do mnie przyszła, czyli Fenixa trzy H R. Tak wygląda pudełko. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Cena dziewięćset dolarów nowozelandzkich, co wyszło mi, sobie przeliczcie, jakieś dwa i pół koła chyba wychodzi, jeśli chodzi na złotówki. Pudełko bardzo fajnie opakowane. Zegarek był tutaj, ale że nie lubię robić unboxingów, to zegarek jest już rozpakowany. W pudełku było jakieś inne badziewie, które nie ma większego znaczenia, czyli kabelki, instrukcje i to wszystko. Zegarek, który dostałem, był bez zewnętrznego pulsometru, bo go po prostu nie chciałem. Porównam Wam go do zegarka dziewięćset dwadzieścia X T. To jest Forerunner, to jest zegarek, który miałem przed tym nowym. Jeśli chodzi o ekran, Fenix tutaj zdecydowanie wygrywa, ma delikatnie większy ekran, także ma dosyć le-, dużo lepszą rozdzielczość tego ekranu. Co dalej? Jeśli chodzi o grubość, te zegarki mają podobną, Fenix jest troszeczkę grubszy. Jeśli chodzi o tył, no to oczywiście tutaj sytuacja się zmienia z tego względu, że Fenix ma optyczną, optyczny pulsometr, dziewięćset dwadzieścia nie. Waga, Fenix zdecydowanie cięższy. Ile dokładnie sobie można znaleźć? Co potrafi sam zegarek? Sam zegarek przede wszystkim potrafi zmierzyć puls. I ten pomiar pulsu niestety, ale jest tak średnio dokładny. Zdecydowanie nie mam teraz setki. Prawdopodobnie jestem koło pięćdziesięciu iluś. czterdzieści sześć to był mój, moje tętno spoczynkowe. Nadaje się to, z tego co zauważyłem dotychczas, tak naprawdę jedynie do sprawdzania tętna spoczynkowego i średniego tętna w ciągu dnia. Czyli jak sobie zobaczę tętno w ciągu dnia, no to mamy średnie w granicach pięćdziesięciu trzech, no także te jednostki tutaj nie są zbyt, nie, jest czterdzieści sześćdziesiąt, ok. Niech będzie, czyli wczoraj średnio, średnio miałem troszeczkę niższą. Także jeżeli ktoś chciałby kupować ten zegarek po to, by korzystać z czujnika optycznego zamiast czujnika na klacie, to prawdopodobnie nie jest to najlepszy wybór z tego względu, że tak jak, myślę, tak jak mówię, wydaje mi się, że nie jest do końca dokładny. Bardzo często dostaję odczyty takie po dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt. Jeżeli zobaczycie na mój nadgarstek, on nie jest jakoś wielki, mam chude nadgarstki, ale mam tutaj dosyć dobrze widoczną żyłę, więc pomiar powinien być dobry, niestety nie jest. Możliwe, że ustawienie tego troszeczkę wyżej albo troszeczkę niżej ten pomiar poprawi. Sam zegarek Jest w sumie najbardziej zaawansowaną wersją tego, co Garmin w tym momencie oferuje. Co tak naprawdę możemy zobaczyć. Zaraz czy mi się uda tutaj troszeczkę przybliżyć na sam zegarek. Powinno się udać. Dobrze. Co potrafi zegarek jako taki? Przede wszystkim mamy sporty. Praktycznie wszystkie, jakie człowiekowi się mogą zamarzyć i wymyśleć. Czym one się będą różniły? Na przykład bieganie wewnątrz nie będzie miało włączonego G P S a, tak samo rower wewnątrz, czy tam basen. Triatlon to jest multisport, czyli w momencie odpalenia triatlonu będziemy mieli, to będzie nasz e, czas całkowity, będziemy mieli e, pomierzoną strefę zmian, pomierzony rower, pomierzoną drugą strefę zmian, zmierzony bieg, bla bla bla, ukończyliśmy triatlon. A nie będę tego zapisywał, bo by się to synchronizowało od razu z, ze Stravą i innymi rzeczami. To jest jedna z rzeczy, która odróżnia Fenixa i dziewięćset dwadzieścia i ostatnio siedemset chyba trzydzieści pięć od wszelkich innych zegarków, czyli ta opcja multisportu. To jest tak samo dostępne w dziewięćset dwadzieścia. Co mamy oprócz tego? Co przede wszystkim mamy coś takiego, co nazywa się widgetem, czyli niewielkie aplikacje szybko dostępne pod guzikiem. Są to powiadomienia z telefonu, czyli te opcje smartwatcha. Hmm. Pogoda, bardzo fajna rzecz, gdy działa, gdy nie działa, to troszeczkę gorzej. Zaraz to się powinno uruchomić. Przed chwilą zrestartowałem telefon z tego względu, że nie chciał um, łapać Bluetootha. Ta pogoda prawdopodobnie będzie wymagała um, G P S a uruchomionego. Tak jak widzicie tutaj to tętno czasami coś pokazuje, czasami nic nie pokazuje, więc szczególnie w momencie, kiedy się zegarkiem bawimy. Um, co jeszcze? Kompas to jest ta różnica, której dziewięćset dwadzieścia nie ma. Barometr i wysokościomierz. dziewięćset dwadzieścia chyba ma cyfrowy wysokościomierz. To są moje kroki na dzisiaj. Pogoda nadal się nie odpaliła, za chwilę może spróbujemy jeszcze raz. Oprócz tego jest kilka aplikacji, których wy-, które wyłączyłem, bo ich nie używam. Powiadomienia, temperatura, kroki, kompas, co jeszcze mamy? Sterowanie kamerą, sterowanie muzyką, kalendarz, jeżeli używamy Garmin Connecta, jakieś rzeczy do golfa, minuty intensywności, on wylicza, ile czasu spędziliśmy w jakimś intensywniejszym tętnie. Ostatnia aktywność, ilość kalorii, Dodatkowo aplikację można ściągnąć z internetu, z Connect I Q, I Q Store się to chyba nazywa, czyli tej mm, w aplikacji Garmin Connect. Mogę Wam to zaraz zresztą pokazać. W aplikacji Garmin Connect mamy coś takiego, co się nazywa I Q Store i z tego I Q Store możemy ściągać dodatkowe widgety, dodatkowe aplikacje i dodatkowe pola danych plus dodatkowe wyglądy zegarka. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to tak, że w tym momencie mój zegarek wygląda tak, czyli mamy godziny, minuty, ten postęp nieaktywności, postęp kroków, datę, zachód słońca, jakieś tam powiadomienia. Pogoda się nam zaktualizowała w międzyczasie. Pogoda pozwala, po-, pokazuje tam także pogodę na kilka dni. Jak widzicie, Nowa Zelandia nie taka gorąca swoją drogą. Dobrze. Ale możemy sobie na przykład zmienić wygląd naszego zegarka bardzo szybko. I na przykład to jest Antiface, to jest ściągnięte z Connect I Q. I nagle nasz zegarek będzie wyglądał w ten sposób. Co nam to daje? Godzina, czas, ilość kilometrów i kroki, maksymalny dystans, kalorie. Można sobie wszystko skonfigurować. Tych, e, twarzy zegarka jest dosyć wiele różnych. Analogowa jest dosyć fajna. Fajnie ten zegarek wtedy czyściutko wygląda, natomiast nie ma żadnych informacji, więc jeżeli nie planujemy na przykład korzystać z czegoś przez jakiś czas, a mieć po prostu ładnie wyglądający zegarek, to według mnie to wygląda całkiem dobrze. Może przestawmy to na... Żeby była jasność, te wszystkie opcje ma także dziewięćset dwadzieścia, może nie tak ładne. Co dalej? Find My Phone. Możemy sobie znaleźć swój telefon, jeżeli go gdzieś zgubiliśmy. Natomiast mam na... Mam włożony tutaj w tym momencie mikrofon, dlatego go nie słychać. E, ale to nie ma większego znaczenia. E, dobrze, Stress Score, następna aplikacja, która mierzy nam to, jak bardzo jesteśmy mm, przetrenowani, można powiedzieć. Do tego wymagana jest opaska pulsometra i polega na tym, że po prostu przez trzy minuty siedzimy sobie spokojnie. Pulsometr mierzy nam heart rate, heart rate variability, czyli to, jak różnią się odstępy między poszczególnymi uderzeniami serca. Na tej podstawie mierzy nam stress score. Jest bardzo wiele profili, to są tak naprawdę profile sportowe, które mają inne, dopasowane inne czujniki i dopasowane inne wyglądy.
zegarka. Czyli na przykład w momencie roweru to będzie dystans, czas i prędkość. Roweru nie skonfigurowałem jeszcze. W momencie biegu będziemy mieli tempo, czas okrążenia i nasze tętno. Na pierwszej na przykład, na pierwszym ekranie, drugi ekran będzie zupełnie inny. Jeżeli sobie włączymy trail run, czyli bieg off-road, to dostaniemy takie rzeczy jak ile, jak mm, różnicę wzniesień i prędkość pionową. To chyba wszystko, co ten jeszcze zegarek ma w, w porównaniu do dziewięćset dwadzieścia. Kil-, można ustawić kilka alarmów i te alarmy można wyciszyć. Można... G P S jest troszeczkę lepszy, bo jak widzicie, jestem tutaj, tu jest okno i G P S łapie nam w zasadzie stąd. I łapie naprawdę szybko w momencie, kiedy włączymy. Czasem łapie szybciej, czasem wolniej. Po raz kolejny tętno. Niby jest, yy, niby zegarek wyświetla, że i jest i może je mierzyć. W praktyce nie zawsze to wygląda tak, jak powinno. Dobrze, tyle jeśli chodzi o unboxing i takie wstępne wrażenia. Przebiegłem z nim troszeczkę. Chyba używam od mniej więcej tygodnia. zero godzin, no dobrze. Używam od pierwszego, od mniej więcej od tygodnia. W zasadzie tylko do biegania. Nie używam go jeszcze na rowerze z tego względu, że rowera używam z Trainer Road w tym momencie. To jest bardzo <laughs> fajna rzecz, która zawsze kłamie, czyli przewidywacz naszego czasu i według niego powinienem przebiec dziesięć kilometrów w czterdzieści dwie minuty, a maraton w trzy piętnaście. Nie wierzę mu. Lactate Threshold to jest kolejna rzecz, a zapomniałem o tym, to jest kolejna rzecz, którą w tym momencie zegarki Garmina potrafią zrobić, czyli na podstawie testu potrafi nam oszacować mniej więcej, przy jakim tętnie nasz poziom progu mleczanowego występuje. Nie musimy wtedy wydawać pieniędzy na drogie badania. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat sto sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt pięć to się nawet zgadza, powiem Wam. Ja mam sto sześćdziesiąt osiem z tego, co kojarzę, więc nawet blisko. Dobrze, jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat albo Fenixa trójki H R, albo tej właśnie dziewięćset dwadzieścia, pytajcie śmiało. dziewięćset dwadzieścia sprzedałem i dzisiaj się jej pozbywam, więc będę mógł w stanie odpowiedzieć coś tylko teoretycznie. Dobra, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia następnym razem. Hej! Uff.
Powiem wam, że zupełnie nie przypuszczałem, że tak to będzie wyglądało. W ogóle nie miałem żadnych planów, jeśli chodzi o tą wycieczkę. Wiedziałem, że robimy triatlon. Wiedziałem, że Jenny robi swój pierwszy.